Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii: jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Można zadać sobie pytanie, reagując na ten fragment z Pisma Świętego, jaka prawda jest we mnie, której jeszcze nie znam, którą mam poznać dzięki Jezusowi Chrystusowi i z czego ta prawda ma mnie wyzwolić? Człowiek dzisiejszy przekonany jest, że żyje w prawdzie, że zna prawdę o sobie samym. Człowiek dzisiejszy jest przekonany, że jest wolny, robi to, co chce. Dlatego słowa dzisiejszej Ewangelii stoją w sprzeczności z tym, jak na dzisiejszy świat patrzy człowiek. Pan Jezus mówi: poznacie prawdę. A zatem to, co wy myślicie o sobie, to nie jest prawda. To jest kłamstwo. A myślicie, że jesteście bez grzechu. Prawda o nas to prawda o mnie jako człowieku grzesznym. Kiedy poznam tą prawdę, Jezus Chrystus obiecuje, że ona mnie wyzwoli. Dlaczego? Bo grzech trzyma mnie w niewoli. Kiedy grzeszę, jestem niewolnikiem grzechu. Nie jestem człowiekiem wolnym. Chrystus chce mnie uczynić wolnym, prawdziwie kochającym. Dlatego wskazuje w dzisiejszej Ewangelii, że ta prawda, którą jest On sam, mnie wyzwoli, abym mógł żyć w wolności, cieszyć się tą wolnością dziecka Bożego. Jednak, aby mogło to się zrealizować w naszym życiu, trzeba, jak mówi Pan Jezus, trwać w Jego nauce. I tu nie wystarczy, że będziemy głosić Ewangelię tylko do jakiegoś momentu. Trzeba być wiernym do końca. Prawda Ewangelii może się podobać, może być pociągająca, ale współczesny człowiek nie jest wierny sobie i nie jest wierny Bogu. Łatwo się zniechęca, łatwo rezygnuje. A Pan Jezus mówi: kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.